Wow! Opis tego produktu jest tak bardzo AliExpressowy. New Game Building Blocks, My World Organs, Organs, naprawdę. Boxes, Children, Sampled Box.
Deformation Birthday Gift question mark box. Wow.
Lepiej tego nie mogli opisać. Jakiś czas temu przeglądałam internet w poszukiwaniu dwóch zestawów LEGO, które mogłabym porównać. To znaczy LEGO i zestawu takiego z AliExpress. Szukałam czegoś z Minecrafta, jednak napotkałam na naprawdę intrygujący zestaw, który istnieje tylko i wyłącznie na AliExpress, który jest bardzo podobny do tej kostki z Mario, którą się otwiera i w środku są te tajemnicze małe światy. Znalazłam coś właśnie takiego na AliExpress. Jednak jak widzicie, to pudełko jest zaskakująco małe na taką kostkę, dlatego jestem bardzo ciekawa, co nam z tego wyjdzie. Dzisiaj taki lekki odcinek, w którym otworzymy sobie klocki z Chin. Bardzo możliwe, że jest to jakiś zestaw, który być może kiedyś w przyszłości ukaże się z LEGO. Albo na przykład miał się ukazać, ale jakieś dziwne drogi się potoczyły i <laughs> nigdy się nie ukazał. Jednak jestem bardzo ciekawa, co nam z tego wyjdzie. Jeszcze jeden worek. <laughs> Oczywiście nazwa jest stosownie daleka od Minecraftowej, a my zdecydowanie nikt się nie zorientował, a jednocześnie tak bliska, że no trudno się nie domyślić, że jest to po prostu zrzynka Minecrafta. Jest to My World Mechanism Box. Tada! Zestaw składa się z 722 elementów, jest 18+ i po zakończeniu układania ma nam wyjść coś takiego. Jak widzicie, worek jest tylko jeden, więc tutaj nie ma w ogóle tematu pod tytułem worek numer 1, 2, 3, 4, 5. Po prostu wszystko trzeba ułożyć, więc lecimy!
No i jest, wreszcie ułożony. I pewnie zastanawiacie się, gdzie ten zestaw jest. Jak się okazuje, jest on mniejszy niż instrukcja po ułożeniu. Z drugiej strony, co ja się dziwię, bo kosztował niecałe 50 zł, zdaje się, że około 45 zł razem z wszystkimi promocjami na AliExpress, więc za tą cenę można powiedzieć, że jest to arcydzieło. A przynajmniej arcydzieło do momentu, w którym nie ruszycie tej kostki, ponieważ kostka ta jest troszeczkę jak puszka Pandory. Układacie ją, ma jakiś tam w środku magiczny mechanizm, ale za nic w świecie jej nie otwierajcie, nigdy. A dlaczego? Bo rozpadnie Wam się dosłownie w rękach. Jak to z reguły zestawy z AliExpress. Na samym początku było całkiem sympatycznie, bardzo fajnie się układało, do pewnego momentu, w którym oczywiście okazało się, że wszystkie klocki zaczęły boleć w trakcie składania, ponieważ wszystkie elementy przestały do siebie nagle pasować. Chodzi mi o to, że te milimetrowe różnice, które w LEGO są oczywiście dopracowane, w przypadku klocków niestety z Chin z reguły nie działają zbyt dobrze i ostatecznie z czasem układania okazuje się, że kolejne klocki coraz trudniej jest wcisnąć w poprzednie, ponieważ te milimetrowe różnice się nawarstwiają i przestaje to wszystko działać. Tak samo klocki są w wielu miejscach bardzo wygięte, pomimo moich wszelkich Prób i naprawdę dużego nakładu sił nie byłam w stanie wcisnąć je w miejsce i dodatkowo, pomimo tego, że jest to taki mechanizm, który ujawnia nam zawartość, spróbuję go wyciągnąć pod warunkiem, no właśnie, że wszystko mi się nie rozleci, ponieważ niestety, jak widzicie, Steve został tutaj w środku. Wszystko w trakcie rozkładania automatycznie się rozpada. Nawet mam na zewnątrz część tego zestawu, ponieważ jak się okazuje, nie trzyma się on nawet kupy w momencie złożenia i po prostu wszystko automatycznie niemal odpada w momencie składania. Zostało jeszcze drzewko w środku. <laughs> Niestety zestaw ten, pomimo że wygląda wizualnie całkiem nieźle, to nie polecam Wam go, ponieważ jest niezwykle męczący w trakcie układania i ostatecznie ten cały gimmick, ta możliwość wyciągnięcia tej postaci ze środka z reguły nie działa zbyt dobrze. Natomiast jeżeli chcecie postawić ten zestaw gdzieś na półce i po prostu, żeby sobie wyglądał, to jak najbardziej możecie. Tylko jak ktoś do Was przyjdzie w gości i będzie chciał to oglądać z bliska, to starajcie się zachować pewną odległość, wiecie, tak powiedzcie, że to jest jakiś eksponat, bo jeżeli podejdzie bliżej, to zobaczy, jak w wielu miejscach te klocki się ze sobą nie stykają niestety i przysięgam, nie jest możliwością ich ścisnąć razem z powrotem, żeby wyglądały jakkolwiek dobrze. Chociaż akurat ten fragment wygląda naprawdę bardzo konkretnie. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że podobała Wam się ta krótka recenzja. Dajcie znać, jak odbieracie ten zestaw, czy kupilibyście go. O, znowu coś odpada. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej takich recenzji chińskich klocków z AliExpress, ponieważ jest tam naprawdę cały ogrom niesamowitych zestawów, które na pierwszy rzut oka wyglądają fenomenalnie. Mam nadzieję, że zostawiliście już lajka, suba, dzwoneczek, udostępniliście to wideo szerokiemu światu i mam nadzieję, że zanim spotkamy się ponownie przy okazji kolejnego filmiku, pogracie sobie coś fajnego albo poukładacie sobie jakieś fajne klocki Lego. Po prostu miło spędzicie czas. Dzięki raz jeszcze i pa, pa, do zobaczenia.